Jesteśmy na terenie Grodziska Wodzisławskiego. Jest to miejsce niezwykłe, legendarne, które ma wiele do powiedzenia, ma dużo przede wszystkim tajemnic i w tej chwili jesteśmy w jego jakby najstarszej części, bo Grodzisko, nazwa Grodziska jest nazwą wziętą najprawdopodobniej z tego miejsca, czyli miejsca, gdzie żyli w tym, w tym czasie Słowianie. Mamy w tej chwili datowania tego miejsca, wału i na pewno w dziewiątym wieku kwitło tu życie.
Często postronne osoby tu przychodzą i nie zdają sobie sprawy, że są na grodzisku. Te wały uległy już takiemu rozmyciu, że, że tego po prostu nie widać. Udało się już też właśnie jeden z obiektów w pobliżu odkryć, dopiero odkrywamy jego, odsłaniamy jego strop, ale już się pokazały właśnie także kamienie czy fragmenty ceramiki, także wczesnośredniowiecznej. Okresu mezolitu, czyli mówimy gdzieś tam te kilkanaście tysięcy lat temu. Mezolit kończy się gdzieś pięć czterysta, może zaczyna się neolit na ziemiach polskich, choć nie wszędzie oczywiście od razu. I, i takie narzędzia krzemienne są.